Cześć siemanko, z tej strony Szary 9. O, sorry, przypadkowo włączyłem czat. I tak. No i tak, ja już pozbierałem. Pozbieram też expa. Tak uzupełnijmy i mam tyle. Aż tyle mam tego, co nie? I tak. Idziemy, chodźcie, jeszcze to wyciągnę. Idziemy zenchantować łopatę na wydajność. Wydajność 4 sama. Słabo. Trudno. Będzie, jest co jest, no nie? Tamta się cała wykorzystała siekierka. Bum, bum. Bum, bum. Bum, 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 bum. Moim zdaniem będzie ładna będzie ta podłoga. Tak, to jest taki mój autorski domek. Bo ja zawsze na przykład na serwerach to też robię moje autorskie, tylko że niektóre robiłem tam z poradników na serwerach, ale to był taki ostatnio taki serwer, który teraz, na którym już nikt nie gra. Więc tak był może przez pół miesiąca, graliśmy na nim lub miesiąc. I po zabiciu smoka administrator dał każdemu kreatyw, prawie każdemu, żeby sobie itemy odzyskali, kreatywa. Wiecie, no i niektórzy sobie, ja nie, ale niektórzy szczytowali. No i wiecie, no i a potem jeszcze ktoś zaczął wysadzać wszystkie domki i wszystko. Mi jeszcze wysadził domek i każdemu wysadził zresztą. Nie, mi nie wysadził właśnie. Tylko <clears throat> każdy był wysadzony oprócz mojego, co nie? Nie wiem dlaczego, ale mój kuzyn, tam grałem z moim kuzynem. Jeszcze grałem tam z Prosem. Pros z Polski. Taki znajomy. I ten. Na przykład to był nasz domek. I on nie brał. I on nie wysadził tego. A tylko nasz domek nie był wysadzony, mój i tego Prosa. No i nam potem wysadzili administratorzy, bo sądzili, że jeżeli nasz domek tylko nie został wysadzony, to każdemu trzeba wysadzić, bo nas nie był, więc to jest nie fair, że nas nie jest i my musimy, i oni musieli nam wysadzić z kreatywa jeszcze administrator, co nie? A pomógł mu w tym jego kolega, któremu dał administratora, bo go lubi po prostu, co nie?
Wie, co było dziwne? Że ta osoba, która była administratorem na tym serwerze, dała mi właśnie ten challenge, a zdobył blok netherite'u. Wiesz, jaki jest dla mnie challenge? Blok netherite'u to nie, bo będzie za niedługo. Teraz challenge dla mnie to jest blok złota, więc wiesz. Słuchajcie, tutaj będzie tak, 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 tak. Tu, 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 tu. Patrzcie, jak tak wchodzisz, to masz takie what the hell, co tutaj, co to jest? W ogóle takie, co to jest? No, poczekajcie. Mój netherite'owy kilof, wow. Tutaj będzie takie. I no. Powiem tak, od zewnątrz on nie wygląda jakoś oszałamiająco, ale od wewnątrz to już tak lepiej moim zdaniem. Ja wiem tyle, nie wiem po co. Po to, że mówiłem wam, że będzie, to będzie, co nie. Proste. Powiedziałem, że zrobiłem, że zrobię coś takiego. O nie! Dlaczego okorowany dębowy pień sobie zrobiłem? Jeszcze ty mi się nie przydasz. Bye bye. Czekaj, a deski też mogą być okorowane? Nie. A nie, drewno może być też okorowane. Tu. Teraz ma być tu i tu. Tu, tu i tu. Tu, tu i tu, i tu, i tu, i tu, i tu, tu. Będę miał problem, żeby zobaczyć, który odcinek to jest który, więc będę musiał sobie zapisać nazwy i które mają być po kolei odcinki. Bo tak to wiecie, ja po nagraniu wrzucam odcinek. I tyle, ale teraz będą odcinki miały ten z netherite'em, poprzedni będzie miał chyba premierę. I ostatni klocek. Wow, ale to jest ładny teraz, tak mi się bardzo podoba. Wchodzicie i takie jakby lagi są. Aż oczy bolą, tak serio. Jak ja tam gram teraz, to tak mi oczy teraz bolą przez to. Trudno, idziemy wydobywać piasek. Moją łopatą. Super, hiper, mega, deeper, guper łopatą. Aha, słoneczniki jeszcze sobie zebrałem, spoko. Patrzcie, co jest dziwne. Daję słonecznik. I słonecznika da się go zasadzić? Aha.
Słonecznik ma takie... Mam dwie sztabki złota. Wow. Już sobie robię, szczerze mówiąc, coraz lepszy ekwipunek, wam powiem. Ja to przynajmniej tak moim zdaniem jest. Ale nie, to nie był chyba, a może to był ostatni, nie wiem. Jakiś tam odcinek z Netherite'em. To było piękne. Ile ja tego zdobyłem. W tak krótkim czasie to był taki fart wtedy. Myślę, że to się już nigdy nie powtórzy. Farta przez całe, ciągle farta nie można mieć, tak mogę powiedzieć. O, patrz, i teraz wywalam lapis lazuli. Tam jest. O, no i teraz już nic innego nie będę zbierał. Co prawda dirta będę zbierał, ale tylko stack maksymalnie. A nie zajmie to mi miejsca na piasek przynajmniej. Szkoda, że nie mam tutaj nigdzie pustyni. Przydałaby mi się. O nie, moje żarcie. To tak coś, że chcę, żebyście mieli filmy codziennie teraz. Wiecie, jest kwarantanna, to by się przydało. Żeby mieć co robić. Więc ja mam co robić nagrywając to, a wy macie co robić oglądając. O ile ktokolwiek w ogóle ogląda te odcinki. Że mu się podobają w sensie. Mam nadzieję, że tak, no bo ja też się staram bardzo nagrywać te odcinki. No tam jeszcze dopełnijmy do tego czwartego staka i będzie już dobrze wtedy. No teraz idę do łóżka. Idę spać zaraz, żeby przeminęła ta noc. A jakbym potrzebował kiedyś slime'ów, to mam już 46, czyli prawie 64. Okej, to dam raz. Gdyby szczęście na łopacie było, to by było fajne.
Nie, gdyby zresztą jest szczęście na łopacie, tylko gdyby szczęście działało tak, że piasek wydobywasz więcej piasku. Oj. Enderman. Nie no. No jednak to jest błąd, że nie mam tego. Okej. I tak. O, właśnie miałem iść tam i sobie przepalić piasek cały. Gdybym miał tutaj gdzieś las bambusowy. O, 8. 8 jest dobrze. Tutaj będzie pewnie 7. Nie, 8 jest. Spoko. Tutaj będzie 9 lub... Wow, tutaj to jest dużo. Tak, no ja na razie sobie poczekam. A czekając... O nie, o nie, o nie, o nie. Bum, bum. Wow, na dwa hity mam cię. Nie, nie na dwa. Teraz już jest na więcej. Ja bym chciał, żeby... O, wiem, co teraz zrobię. Pójdę sobie tutaj. I bum. Fajne jest to, że tutaj się nie ma jak zrespić żaden mob. Oprócz tego oto moba, zombiaka głupiego. Potem jeszcze wyrównam tutaj teren za niedługo. No, długo kopię taki kilof, serio. Co? Ja muszę dopiero... Wow, ile muszę...
Teraz tutaj zaczną się respić trochę mobów, ale będę musiał pójść do Netheru po glowstone'a. Kilofem z fortunką z netherite'u. I to będzie właśnie bardzo ciężkie. Netherite'owym kilofów się bardzo mało niszczą. A, to dlatego, że on ma niezniszczalność przecież. Nie jest żadna zależność pomiędzy netherite'em a diamentami, tylko po prostu ja mam przecież niezniszczalność na tym kilofie. Serio, mob się tam zrespił? Nie. Mi się wydawało, jakby tam się zrespił jakiś mob. Wow! 40 zużyć dopiero się z 2000. Aha, bo tamten miał 1500, a ten ma 2000 użyć. Tym to się różni pewnie, zapewne, na pewno. Że on jest taki mega dobry kilof, taki jest z netherite'a. Wiecie, że drewniany miecz z ostrością 5, zaklętym ogniem 2. Niezniszczalność tam się nie różni, ale w ogóle to on bije podobnie jak z takimi samymi i grabież 3, to on robi coś taką samą robotę on robi, no oprócz szybszego niszczenia się oczywiście, co diaksowy, taki sam. Zadaje prawie tyle samo. Teraz pytanie, jakie zrobić schody? Gdzie jest tutaj mój... Ja tutaj będę sobie zaznaczę, ale nie, bo na razie nie. Biorę tutaj i tak. Czy to się rzuca w oczy, jak tak idziesz? Nie, ale widzę, że to jest tutaj. Bo lekko się to jednak rzuca w oczy. Muszę przyznać. Trochę w oczy to się rzuca. I tak. Najpierw muszę obliczyć połowę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Mi się wydaje, że tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, siedem. 3, 4, 5, 6, 7. O, perfekcyjnie. Tutaj połowa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Nie no, czekajcie. Raz, dwa, trzy, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To jest środek. Ten środek będzie rozkopany.
Gdzie jest moja łopata? A no, spoko, już wiem, gdzie jest. To tak. Ten odcinek będzie tak krótki. Ja się z wami żegnam. Siemanko. Potem to w następnym odcinku dokończymy.